Oj, patrzcie, gdzie mnie wysłali na załadunek. Tam w tych krzakach. Jadę po jakimś offroadzie. Jak po śniegu się czuję, jakbym jechał po tym piachu. Przed chwilą widziałem mój dom marzeń. Może mi się uda go nagrać, jak będę stąd wyjeżdżał. Przypuszczam, że biorę puste beczki, takie a, wielkie beczki. Takie jak miałem kiedyś na wodę, jak chciałem myć ciężarówkę. To miałem taką beczkę. O, to tutaj będzie. Ale gdzie oni, kurde? Już dawno nie jechałem taką drogą. Mówiłem dziesiąta piętnaście, jest za cztery dziesiąta. Łączymy kierunkowskaz, żeby wszyscy na tej ruchliwej drodze wiedzieli, że skręcam w lewo. Teraz pytanie, czy wycofać stąd, czy... Oj, o, jest tam miejsce, jak się nawrócić. O, jest jakiś koleś też widzę. Farmerzy. O, takie beczki jak tu mają w tym. Przypuszczam. O, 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 patrzcie. Nawet sobie tu stanę, bo myślę, że to jest to. Tylko trzeba z kimś pogadać. O, tam też jest ciężarówka. No myślę, że tylko ja tu, kurde, się szarpnąłem na coś takiego. O, jest koleś. Fuh, właśnie załadowałem ten trailer. To wszystko on tylko podawał wózkiem, ja to pchałem. Kurwa, dobre ćwiczenia, naprawdę. Żeby ktoś za to płacił, mógłbym tak codziennie robić. Kierowcom chyba najbardziej brakuje ruchu. Fuu, dzień dobry. Kurwa, taki... Ja się dojebałem ładowaniem. <clears throat> Witam wszystkich. Także tak jak w tytule, a miałem mikrofon użyć w ogóle, ale nie udało mi się, nie, nie mam jak. Także nagrywam z ręki z mikrofonem normalnym z telefonu jeszcze, ale przy-, przyjdziemy do, już kupiłem ten mikrofon, to będę go używał, tylko a, za, za niedługo, bo będziemy wracać do filmów takich jak były kiedyś. A, tak, także tak jak w tytule, zwolniłem się. Zwolniłem się, powiem wam, że bardzo ciężko mi się było zwolnić, bo od ostatniego filmu a dużo się, no, że dużo się zmieniło. Było tak jak wcześniej było. Ten jeden tydzień był taki zjebany, a później mi a, a mój szef powiedział, że obejrzał mój film, także minęła mnie rozmowa, miałem rozmawiać i, i przez ostatni miesiąc było naprawdę zajebiście mi się jeździło i ciężko mi było się zwolnić. W ogóle bez wkurwienia się chyba się nigdy nie zwolniłem i mi bardzo ciężko, no nie wiedziałem jak to napisać, ale podjąłem decyzję, że mam to Volvo, Teraz będziecie mieć kilka filmów właśnie, jak mi minął ten ostatni miesiąc. Co tydzień jeździłem, oglądałem trailery. Jeszcze córka sobie motor kupiła, też robiłem ostatnio, jeszcze mi kolega pomógł, dzięki Mateusz, super naprawdę, bo musiał mi pomóc troszkę z zaworami je tak do, dopieścić i się okazało, że fajnie, ale to dowiecie się w kolejnym. Mam dwa filmy już wrzucone na YouTubie, gotowe do publikacji, nie chciałem ich wrzucać, dopóki nie dam wypowiedzenia, sobie myślę, tak głupio wyjdzie z filmu, że trailer kupiłem i ten, to myślę, poczekam. Czekałem, aż będę gotowy. Tak naprawdę to nie wiem, czy można być do końca gotowym. A po prostu zwolniłem się, bo chcę wrócić na swoje. Dla mnie to była od początku straszna degradacja. To, że się zwolniłem. Może ja lepiej dam kamerę do przodu. Nie, nie wolicie pooglądać Nebraskę niż, niż mój krzywy ryj tłusty? Także może tak nagramy. A dla mnie to była ogromna degradacja przejścia z ownera na kierowcę. Ogromna, po prostu nawet sobie nie wyobrażacie. Chciałem robić serwisy, no bez warsztatu, ciężko. Widzieliście jakie problemy, także z tym, tym skończyłem po roku czasu, poszedłem jeździć i właśnie minął rok czasu, jak jestem kierowcą i od przyszłego tygodnia wracam na swoje. Wracam, wracam na swoje tym białym Volvem, które jeszcze go nie skończyłem. Jeszcze muszę raz wypłukać system, zanim płyn wleję chłodniczy. I, i, i no i z A P U tam, ale to A P U to jakoś będę robił po drodze. Muszę go zrobić, bo mi no, no, no pasuje mi do zimy na pewno mieć to A P U. Także tak to wygląda wszystko u mnie. Co jeszcze? O, mojej żonie się auto zepsuło, znowu ta pompa, rozumiecie? W kwietniu robiłem i ostatnio mi żona dzwoni, że autem jej szarpie, kurwa, i, i jak gazu dodaje, to że coś tłucze się w silniku, no za małe ciśnienie paliwa. I, i znowu musiałem pompę wymieniać, ale zrobiłem, jeździ już od tygodnia chyba, czy ponad tygodnia, jeździ wszystko w porządku, także no tylko to jest trochę roboty z tymi pompami. Także od jutra będziecie mieć kilka filmów, chyba codziennie sobie będę wrzucał na razie, bo, bo mam. A później będą filmy co tydzień już z jazdy, tak jak były kiedyś. Będę nagrywał, pierniczę. Będzie dobrze. Może w niektórym odcinku jeszcze powiem coś co nieco o zarobkach i tak dalej. W ogóle to kupiłem ciężarówkę, kupiłem trailer, teraz szukam drugą ciężarówkę. Byłem oglądać, też nagrywam to oglądanie.
Dla, dla kierowcy, także będę po prostu, no ile można być dziwką. W końcu trzeba awansować na Alfonsa, nie? O, znaczy nie, nie będę szukał kierowcy tak na razie z ulicy, bo tak jakby mam firmę od początku, czyli będzie ciężko z ładunkami. Po prostu kolega, kolega chciał, e, chciał, że, chciał jeździć, także, e, także no mówię, kupuję ciężarówkę, bo mam kierowcę i wiem, że nie będzie się pruł o to, bo no wiadomo jak jest. Na początku jest ciężko, z pół roku jeszcze rynek jest, rynek jest kiepski, ale da się jeździć, to nie jest, jak ktoś płacze, że kurwa siedzi w domu i nie jeździ, to znaczy, że w złej firmie pracuje, bo ja jeżdżę na przykład cały czas. No mówię, o pracy tutaj złego słowa nie mogę powiedzieć. Pieniądze są spoko, praca spoko. Z najgorszej ciężarówki w firmie... Policja. Z najgorszej ciężarówki w firmie uważam, awansowałem na najlepszą. Nie widziałem lepszej ciężarówki niż ten Kenworth, którym jeżdżę. Co prawda ma problem z klimą. A teraz na razie nie, no bo... Ale ma... Może ktoś z was wie, bo to w sumie macie tafy w Europie. Jeżdżę, no, klima nabita. Wszystko w porządku. Jeżdżę cały tydzień, nie gaszę go, śpię na zapalonym. Wszystko super śmiga. Jeden dzień, trzy cztery dni, a czasem nawet i pierwszego dnia po nabiciu klimy, nagle mu coś odpierdala i buduje ciśnienie. A znowu policja. I nagle mu coś odpierdala i nie włącza wentylatora i wypierdala gaz przez kompresor. Wymienił ten high pressure switch na systemie i dalej jest to samo. I nie wiadomo, co się przycina, bo to nie jest cały czas. To jest raz na jakiś czas mu coś odjebie. Raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Nie włączy wentylatora, nie schłodzi gazu, robi się ciśnienie i wypierdala gaz. I nie wiadomo, <clears throat> gdzie jest problem. Także jak ktoś wie, to możemy jeszcze na do widzenia pomóc mojemu, już można powiedzieć, byłemu szefowi. A mi jeszcze na koniec w zeszłym tygodniu paliwa brakło na załadunku. Tak spierdoliłem, no znaczy, no spierdoliłem. Ja nie, nie, nie ukrywam, no moja wina. No jakbym był obciążony kosztami, nie, nic nie powiem, bo zjebałem, bo trzeba było jechać się zatankować. Problem był taki, że ładowali mnie siedem godzin, a rozładunek był do szóstej wieczorem, ja przyjechałem na piątą trzydzieści. Nie wiadomo, czy bym zdążył, jakbym się kurwa zatankował. A, a wskaźnik jeszcze wiecie, jak te pływaki. Jak jest mało, to ten pływak skacze. I pokazywało mi, że mam paliwa, cofnąłem do drzwi, zgasiłem ciężarówkę, odpalam i chuja, koniec, nie odpali. Odpalił i zgasł i już więcej nie odpalił.
Dobrze, że to Cummins, to miał elektryczną pompkę i ten. I byłem dziesięć minut czy tam piętnaście od parkingu, także, także przyjechał tam kolega, dolał diesla i <clears throat> kilka razy kluczykiem, żeby się pompka elektryczna sprajmowała system. To jest zajebiste w Cumminsach. Czemu inne mają ręczną pompkę, to nie rozumiem. Wszystkie powinny mieć taką. A w Volvach te pompki jeszcze się jebią. No ale to już nie ja tu jestem inżynierem. Dobra, no to nie wiem, chyba powiedziałem wszystko, co się wydarzyło ostatnio. Mam film z motoru już praktycznie skończony, tylko nie zrenderowany. Dwa filmy są na YouTubie, to wam wrzucę przez kolejne dwa dni, jakie trailery oglądałem. I później jeszcze będę miał już po tym weekendzie dopiero, będę miał z ciężarówki, a później to już będziemy lecieć z jazdą, tak jak kurde dwa lata temu. Także... Kurwa, wyprzedza mnie, patrzcie, ja nie jadę pomału. pięćdziesiąt pięć, jest pięćdziesiąt pięć. Już nie mu za wolno. Dobra, uciekam, <clears throat> uciekam, bo to tak z ręki podczas jazdy niezbyt wygodnie. U siebie w Volvie ustawimy kamery, będzie fajnie. Fajnie sobie, może wrócimy też do live'ów podczas jazdy, to było fajne. Lubię live'y, taka interakcja z widzami. No zobaczymy. Uciekam i trzymajcie się, dziękuję wszystkim. Sorry, że nie było miesiąc filmów, naprawdę dużo się działo, ja cały czas nagrywałem. Mówię, mam pięć filmów, no ale nie mogłem wrzucić, bo nic nie było skończone. I, i ten, także tyle co u mnie, wielkie zmiany. A, i naprawdę bardzo fajnie się udało rozejść z szefem, napisałem mu o co chodzi i powiedział, że mnie rozumie i tak dalej. No, no zajebisty gościu i zajebiście się pracowało i po prostu, po prostu no mam nadzieję, że w końcu mi się w życiu coś uda i, i kilka tych ciężarówek chociaż będzie, będziemy jakoś, jakoś dążyć do tego. Mówię, już będą dwie, dwie będą za dwa, trzy tygodnie i, i działamy. Także na razie, do widzenia jutro z kolejnego filmu z trailerów.